Cześć, witajcie, witajcie, z tej strony oczywiście ja, Mistico Panda, a w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw z serii LEGO Ninjago Legacy o numerze katalogowym siedem jeden siedem zero zero Jungle Raider. Zapraszam. Zestaw jest już otwarty, więc teraz wysypię jego zawartość, wyjmę. Dobrze. To jest wszystko, zobaczcie. Nieduża instrukcja, jedna. Cienka. Zobaczymy jeszcze, czy na końcu jest może jakaś wkładka reklamowa. O, coś tutaj jest. Mamy jakąś polecajkę LEGO Life, jakąś małą setów LEGO Ninjago Legacy. No ja to w tych zestawach lubię. Listek z naklejkami, bardzo mały, chociaż no ja to bym wolał, żeby go nie było w ogóle, bo jednak nadruki to zostaje na lata i jakoś tak bardziej dla mnie są przydatne. Tutaj mamy taki woreczek właśnie z elementami, chociażby właśnie tą główką Lloyda. A tutaj taki większy, i tu będą raczej właśnie większość części do samochodów. Widzimy to, torsik, o, katana. Dobrze, ja w tym momencie biorę się za składanie i za chwilę widzimy się z powrotem. Po kilkunastu minutach składania model jest już ukończony i wygląda właśnie tak. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy od przodu, tu od boku, tak prezentuje się tył. Jeśli chodzi o kolorystykę, no to widzimy sporo, mamy zieleni, tutaj też czerń, pojawiają się również odcienie szarości. Tutaj z przodu właśnie mamy miejsce, gdzie siedzi figurka, nie mamy żadnego siedzenia, po prostu figurkę wpinamy tak. I tutaj mamy taki fajny, ciekawy nadruk. Widzicie, o, zobaczcie. No, można to w jakiś sposób na pewno wykorzystać jeszcze w jakichś innych konstrukcjach. Figurkę na razie odłożę na bok, dlatego że szczegółowo omówimy ją później. Tak jak mówię, no pojazd nie jest jakiś tam brzydki. Całkiem fajnie wygląda, jest taki zgrabny. Tutaj te koła tak ciekawie właśnie też zostały e, tutaj to rozwiązane. Sporo mamy tutaj tych katan. Zobaczcie, tu na przodzie dwie katany, tutaj dwie i tu jeszcze u góry jedna. To też takie całkiem fajne wrażenie robi, więc ja osobiście nie narzekam. Jest naprawdę ok. No, jeśli chodzi o dół, no to wiadomo, że w tych samochodach to tak jest zawsze. O, tutaj możemy rozłożyć to drugie skrzydło i to wtedy tak fajnie naprawdę ten pojazd wygląda. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, no to chwilami widać tutaj, tak, o, na przykład w tym momencie widzimy z tyłu gołe study na wierzchu, aczkolwiek yy, no, da się to jeszcze w jakiś sposób przeboleć. Minifigurka w tym zestawie jest jedna, a szkoda, że nie dostaliśmy e, żadnego tam na przykład kultysty Chena, dlatego że jest to oczywiście e, zestaw nawiązujący do czwartego sezonu LEGO Ninjago. No i ta figurka to jest oczywiście Lloyd, zielony ninja w takim oto kimono. No, figurki z LEGO Ninjago mają jakiś ten swój urok, tak, znamy go, znamy ten serial. Fajnie, że tutaj Lloyd nie ma tej pospolitej klockowej katany, tylko ten taki miecz troszeczkę bardziej uniwersalny i troszeczkę rzadszy. On był chociażby również w tym małym zestawie z y, sezonu jedenastego, Podróż Lloyda, tak? E, to rzucę wam zdjęcie, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Y, no, to jest taka w miarę, y, wiecie, pospolita figurka, dwa wyrazy twarzy, z tej strony taki grymas, tutaj zamaskowany jest. Y, o, może uda mi się obrócić, nie do końca. Uśmiech. No, być może ktoś znajdzie jakieś fajne zastosowanie do właśnie tych takich torsów, które wyglądają, no właśnie typowo azjatycko, jak jakieś kimona. Zobaczcie tutaj jakieś tam znaczki, prawda? Być może jest to jakiś napis. Figurka jest całkiem ok, nie ma co narzekać. Jeśli chodzi o elementy zapasowe, to prezentują się one tak, całkiem przeciętnie, szału nie ma. Tutaj mamy rączkę od miecza świetlnego, dwa te takie klocki technikowe. Tutaj mamy bandanę w kolorze zielonym, e, taką maskę. Tutaj mamy dwa te klocki e, transparentne bez studów. No jest ok, aczkolwiek tam raczej oceny te zapasowe elementy tego zestawu nie podniosą. Podsumowując, zestaw Jungle Raider to całkiem przyjemne kilkanaście minut składania, w ca- całkiem dobrze wyglądający pojazd. Jak dla mnie nie widzę problemu, no poza tym przeciwnikiem, o którym mówiłem, mógłby on się tutaj pojawić, jakaś forma pojedynku mogłaby nastąpić, więc jeśli o mnie chodzi, no to to ewentualnie pozostawię taki malutki niedosyt, ale ogólnie nie jest, słuchajcie, źle. Wydaje mi się, że damy temu zestawowi takie osiem na dziesięć. Wydaje mi się, że jest to uczciwa ocena. Swoją oczywiście piszcie w komentarzu. Tymczasem ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!